Dzień dobry y, Państwu, y, nazywam się Jan Taratajcio. Y, przybyła do mnie osoba, y, jedna z wielu osób, które mnie tu odwiedzały ostatnio w sprawie y, tak zwanego y, Morgellona. I tu chciałbym akurat, y, żeby pan y, Sylwester Makowski powiedział, co go spotkało i jakie przeżył perturbacje odnośnie leczenia i tego, co oferował panu szpital, czy te no, jakieś wydziały szpitalne.
No. Schowam głos, ale numer.
Proszę Państwa, chodzi o to, że pan Sylwester stwierdził, że ta choroba, czy, bo to jest sztucznie prawdopodobnie stworzone, jest to nie jest normalny byt jakiś biologiczny, tylko sztuczny. Tu zaraz pokażemy, no, jakie powoduje no, uszkodzenia na ciele. A ja Państwu pokażę jeszcze od innych osób, które mi przywiozły też, jak to wygląda. I tutaj pan Sylwester pokaże, co potrafi ta choroba robić z człowiekiem. Na dzień dzisiejszy wygląda już to w tym stanie. Może pan powie, żeby nie było, że ja...
To jest, wygląda już bardzo dobrze w tej chwili po kilku naświetlaniach yy, pod lampą, tak.
Dlaczego to... Raptem czterech.
Ale tak.
Chodzi o cewkę Tesli, którą mam. I to wyglądało bardzo nieciekawie trzy dni temu. Ciekło to wszystko, jak, jak ten pan dużo większe, ale no jednak pole chyba to plazmy spowodowało, że zaczyna to bieleć i znikać.
I dużo większe były place. I nie, nie boli i nie swędzi.
I przestało boleć. To jest bardzo ważne. To zjawisko plazmy, które mówię, robię tu w fotelach tego Lakowskiego.
Tak.
To jest to samo zjawisko, w różnych formach ono jest robione. I tu jest przykład, jak goi się to już w tej chwili, bo nie ma osocza, nie wypływa nic tu, jak pan sam a
Reakcja była już po pierwszym naświetlaniu. Już reakcja była, zaczęło przysychać. A tak to się lało z tego.
przysychać. No ja widziałem, dlatego byłem załamany, jak przyjechał pan pooklejany tymi plastrami i to wszystko było mokre, ciekło.
Tak. Tak. Tak.
Ja byłem zaskoczony jestem, jak szybko zadziałało, jak to przeschło. Nie wiem, co będzie dalej, ale efekty już widać. Nie wiem, czy pan ma zdjęcia przed przyjazdem. To byśmy umieścili to na filmie, na aparacie.
Są zdjęcia. Są.
To byśmy pokazali, jak pan tu przyjechał, jak to ciekło z pana, nie?
Tak, są. Tak.
Ja tutaj od innych osób otrzymywałem, o tu mi osoba przywiozła, yy, włókna, które były zrzucane z samolotów, prawdopodobnie, no z chemikaliami, no nie okłamujmy się.
Wygląda to jak, przyglądałem się, to nie jest folia, trochę się z, no, pozbijało, ale wolę ręką tego nie dotykać. I ten pan mówi, że spadało to z nieba i on kilka takich sobie złapał na pamiątkę, żeby pokazać właśnie mnie przy, przywieźć. Tu jest jakiś jakby rdzeń tego wszystkiego, ale wolę nie dotykać. Tu jest o, druga. Nie wiem, czy jest to jako podłoże dla tych no, mergel, margelonów, czy po prostu, o, tutaj jest coś takiego. I to leciało normalnie z nieba, z dużych wysokością, to na, e, połapał, żeby pokazać innym. Prawdopodobnie jest to z tym związane. Myślę, że jestem pewny na dzień dzisiejszy, że jest to rzucane z samolotów, tak zwanych chemtriale, i te włókna, włókna, czy włókniny, czy jakieś tam syntetyczne rzeczy, one są prawdopodobnie zarażane czymś, albo bakteriami może, albo jakimiś innymi rzeczami, żeby na nas opadało i nas zarażało po prostu chorobą. No, celem prawdopodobnie jest depopulacja ludzi, tym bardziej, że wiem doskonale, że wysokie częstotliwości uruchamiają proces marglania, tam powiedzmy te pięć G na pewno nie jest przypadkowo, chociaż faktem jest, że przekazuje dużo szybciej informacje, no bo to jest fala trzy i dwa centymetra, a nie powiedzmy jak w mikrofalówce dwanaście i pół, to te informacje jest powiedzmy dziesięć razy szybciej przekazywanych no, drogą radiową, bo to jest jednak no, wykorzystanie fal radiowych o bardzo krótkich częstotliwościach. Chciałbym, nie wiem, czy pani jeszcze coś by chciała dopowiedzieć na ten temat, bo mamy tu jeszcze jedną panią, którą nie chcemy pokazywać i chce, nie chcę mówić na ten temat, ale sporo też wie i no, zajmuje się tym w tej chwili z ciekawości, co to jest. Jak no, atakuje ta choroba, że to bardzo swędzi, boli, że nawet się przesuwa pod skórą. No ja osobiście tego nie mam, więc nie mogę powiedzieć, ale jest to jedna z wielu osób, które mi o tym mówią, przyjeżdżają i tak dalej. Na ten temat mi tłumaczą, jak to działa. No jest to chyba, jak pan się przekonał, bardzo uciążliwa jakaś dolegliwość. I co ciekawe, lekarze stwierdzili, co pokażemy w dokumentach, że pan jest po prostu psychicznie chory, że tego nie ma.
Tak.
Więc skąd się wzięło to na pana ciele?
Nikt mnie nawet nie chciał dokładnie obejrzeć. Pani doktor z odległości pięciu metrów powiedziała, że się musiałem chyba podrapać i że to jest no, wielki błąd, no, że jestem dorosły człowiek i się drapie tak bardzo.
Niepoważny, tak?
Niepoważne.
Pan docent, który został poproszony przez panią doktor na ulicy Koszykowej w Warszawie, zszedł na dół, nawet nie spojrzał w moją stronę, nie rozmawiał z panią doktor, a już wiedział, że trzeba mnie skierować do psychiatry. A kolega, który mi towarzyszył, był w gabinecie, podszedł do niego, proszę pana, pan ma tu krostę na głowie, też pan powinien iść do psychiatry. Więc no, od, odebraliśmy to jako kpinę w ogóle z człowieka, który cierpi.
Jak traktuje się takich ludzi, nie? Dziwnie.
Bo na początku dwadzieścia siedem nocy pod rząd nie mogłem usnąć, byłem nieprzytomny. Tak, pot, tak potwornie to swędzi i nie można dotknąć do tego, bo boli, jak, jak się dotknie.
To przez to? A nitki pan wyciągał tak jak y, wcześniej pokazywałem tam film sprzed trzech, czterech lat.
To jest, podobnież jest to kilka odmian jest tej, tych morgelonów i u mnie nitek akurat nie ma, chociaż na zdjęciach, yy, co robiłem zresztą, nie można, nie ma żadnego laboratorium, które by wykonało zdjęcia spod yy, skóry.
Aha.
Więc musiałem kupić, kupiłem mikroskop i sam to, co wychodziło spod skóry, yy, wkładałem na szybkę i badałem. No i właśnie te zdjęcia tu będą tak.
Te zdjęcia wyszły.
Hmm?
Tutaj ta pani też przy, przy, przywiozła tu i widzę, że tu są też takie włókna i robaki, które przyschły wprost. To jest trochę pomieszane, popękały. Tu jeden ten czarny taki jest to bardzo widoczny. Nie wiem, co to za, za stwór jakiś, ale pan jak ma do czynienia, to pewnie pan, pan odróżnia, widzę te rzeczy.
Ja troszkę orientuję się, że te wszystkie, te większe postacie to są te, które jak gdyby rozmnażają, że tych mnóstwo jest tych takich kropeczek mniejszych, które będą z powrotem takie duże, większe.
Mniejszych. Aha. I, i tutaj jakby nóżki to wygląda, nie?
Tak.
I te włókna.
To, to są antenki, bo, bo te y, pasożyty porozumiewają się ze sobą.
A to nie wiem, ale...
Jeżeli y, gdzieś jedno miejsce smarujemy na przykład olejkiem oregano, który jest mocno dla nich nieprzyjemny, to w, w, od razu w stu miejscach czują kłucia.
No to znaczy przekazują sobie telepatycznie informacje, nie?
Przekaz to nie jest telepatycznie.
No, no ale to jest nadajnik, no wiadomo, nie?
Antenka jest po to, żeby ra, radiową drogą. Tak.
Tak, no to tu widzę też taki robaczek o leży.
Tak.
I, i tu mówię, to pomieszane trochę jest, tak, bo tutaj, no...
Reagują na dźwięki. Woda, która leci z kranu, powoduje, że jest swędzenie z ukłuciami też.
Trudno mi zabrać głos w tej sprawie, bo nie przeżyłem tego jeszcze.
Eee, w telewizji nieraz jest też jakieś takie nietypowe dźwięki, jak się pojawiają, to jest podobna reakcja właśnie.
To znaczy dźwięk, jakaś częstotliwość prawdopodobnie uruchamia ich reakcję.
Tak.
Albo obronną, albo wymusza do ucieczki, nie wiem.
Ale
No, proszę Państwa, jak zdobędę więcej informacji, ja trochę się z początku zajmowałem, ale nie wgłębiałem się w to, bo, bo mnie to nie za bardzo interesowało. Ale jak będzie więcej informacji, po prostu y, nagramy i Państwu pokażemy więcej na ten temat. Wiem, że dużo ludzi się tym interesuje i lekarze, co ciekawe, Yy, ale jeszcze jest zbyt mało informacji. Ja, żeby coś pokazać, muszę to logicznie rozpracować i mieć na to dowód, nie? Ale te zdjęcia, które pokażemy, już dadzą do przemyślenia wielu osobom. O.
Nie mam co do tego wątpliwości, że to naświetlanie no po prostu okazało się zbawienne.
No tutaj zbawienne.
Tak.
Ale o, ciekawe, ta pani nie chce się pokazać, ale pokazuje, jaki włos o, się ruszają wprost.
Znak, nie, znak, kółko i zobacz.
No. No nie możemy Państwu pokazać, bo nie wyraża zgody. Ale to, to no mówię, są efekty dla mnie nie do końca zrozumiałe, jak to możliwe, żeby coś takiego się działo. Także Państwa zapraszam jeszcze pod cewkę i pokażemy y, o tym zjawisku, mówię, które jest wykorzystywane no, praktycznie w wielu urządzeniach.
Tak.
To jest zjawisko plazmy i efekt tego na dzień dzisiejszy po trzech dniach. To sam patrzę i nie wierzę, że to coś takiego się stało.
Tak. I tu na rękach, tu była rana.
No to jak pan pamiętam dziury, jak pan poprzywoził dziury trzy dni temu.
Tu. Tak, tak.
To jest wprost szokujące.
Dziury były, tak. Mhm.
I to, że to się białe porobiło, to co ciekawe. To tak wrażenie, jak pleśń się zabije, to też ona się robi biała.
Ale...
I pan jak jechał, było wszystko czerwone i, i no, yy, takie fioletowe, a tu widzę białe się pokazały.
Mhm.
No jakby za, za, widać, że to zasycha po prostu w jakiś sposób.
No i, i spałem dobrze w nocy.
A, no widzi pan. Nie, nie swędzi i nie boli, tak? To jest bardzo ważna rzecz.
No bo nawet jak człowiek uśnie, to, to, to dokucza, bo podświadomość dokucza. No, człowiek śpi.
No bo dostaje sygnał z ciała, nie?
Tak.
Wiem, że, że te, te właśnie urządzenia jak krzesło Lakowskiego, czy tarcze Lakowskiego, czy fotel, inne rzeczy, czy ta cewka Tesli, uśmierza ból i to bardzo szybko, bo tu już kilkanaście osób to sprawdziło i byli szokowani, że tak szybko to się dzieje. Ale no nie pomyślałbym, że, że to przy zagojeniu się tak szybko dzieje.
Aż tak.
No fakt, że pan przy tym polu, tam jest czterysta tysięcy volt, to pan siedział dwa, trzeci raz po dziesięć minut mniej więcej.
Tak.
Także widać tu efekty. I pokażemy pana już w pomieszczeniu, gdzie ta cewka stoi. Nie? O, włączam panu yy, no, wysokie napięcie.
Tak.
I można zobaczyć, to jest to samo, co pan stał przy cewce, tylko jest kilkakrotnie mniej, bo tam to jest no, bardzo niebezpieczne wprost, nie?
Bardzo mocno.
Jak zbliżam do tarczy, to dochodzi praktycznie tak jak na cewce u pana. O, bo tu jest no, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt mikrotesli, to jest potężne pole.
Ale żeby sprawdzić, czy działa, to jest jeszcze tu taki o, takie urządzenie proste jak byk. Zainstalowałem, że widać, że jest napięcie, żeby kogoś nie tego.
Tak.
Ale pan jest w zasięgu w tej chwili prawie no dziesięć mikrotesli, to już jest spore promieniowanie, nie? I tyle jest. Połowa z tego to już jest duże, także siedząc nawet w takim fotelu, to kilka użyć wystarcza, żeby właśnie mieć te same efekty, co tu u pana są.
Tak.
Także chciałbym ludziom pokazać,
Odzyska, odzyskałem nadzieję w ogóle do życia. Odzyskałem nadzieję do życia, tak.
to jest najważniejsze. Ja się panu nie dziwię, jak się pan męczył tyle, to no każdy by szok przeżył. No. W każdym razie chodzi cały czas o to pole plazmy wysokiego napięcia i ono prawdopodobnie zabija te w jakiś sposób, nie wiem dokładnie jak to działa, ale musi je niszczyć w jakiś sposób.
No sztuczne twory to są.
Także tu nie chodzi o reklamę, tylko chodzi o to, że to zjawisko działa. Jak mi ktoś nie wierzy, bo pokazywaliśmy to na filmach, to może się przekonać osobiście, że tak jest.
Najgorsze, że lekarze wiedzą, co to jest i nie, nie mówią o tym.
Nie wiem, czy oni wiedzą.
Wiedzą.
Prawdopodobnie nie mówi im się, o co chodzi dokładnie, ale
Wiedzą. Bo oni nie chcą nawet tego oglądać. Od razu mówią, że jest to halucynoza.
albo, albo się po prostu boją tego. Może wiedzą więcej niż my, ale się może boją tego.
To jest zakwalifikowane jako broń biologiczna. Więc, więc jeżeli tak jest zakwalifikowane, to lepiej o tym nie mówić.
No to, o tym to ja wiem od dawna. Tak, bo można nie dotykać tematu, dokładnie.
Nie dotykać tematu, tak. Mhm.
Także dziękuję Państwu. Wrócimy do tematu. Pan y, Sylwester się odważył powiedzieć o tym.
Ja również panu.
Nie jest, on jest pierwszy, który o tym odważył się publicznie mówić. Do mnie przyjeżdżają na zasadzie, Panie Janku, ja pokażę to czy tamto, ale nie mów pan, kto to ja jestem i co pokazuję, bo nie wiem, jak, co będzie później.
Ja jestem po prostu no, bardzo szczęśliwy, że do pana mogłem się dostać, że, że naprawdę, bo obawiałem się, że jest pan tak zajęty pracą i że, ale ja już w tej chwili wiem, że jest, jest to szansa, jest tak, że warto było przyjechać i jest to szansa na pozbycie się tego.
<laughs> No mam, jak pan widzi, pracy mam pod dostatkiem. Warto było przyjechać. No, mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję Państwu bardzo i do widzenia.
Bardzo dziękuję.